Witamy serdecznie w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek F L S Weekend. Przed nami analiza sytuacji, która, przed nami analiza sytuacji w lidze C jeden. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki. Zwycięstwo wysokie Darmatu nad Rochem, remis East T V Sport z Furią Rochą jeden jeden i zwycięstwo Delfi nad Drewnej Szóstka Wejdera trzy do jednego. Na pierwszy, pierwszy mecz, który weźmiemy pod analizę, to mecz Galdrew R K K Agropark kropka com kropka p l, no i długo oczekiwane zwycięstwo R K K.
Długo oczekiwane, ale zasłużone, bo w tym meczu więcej jednak z, z okazji strzeleckich sobie wypracował Agropark kropka com kropka p l, bo już w pierwszej połowie kilka razy wychodzili zawodnicy sam na sam z bramkarzem Galdrewu. Zresztą bramkarz o to miał sporo pretensji do swoich obrońców, że na zbyt wiele pozwalali, pozwalali rywalom. No i tak rzeczywiście było. Galdrew no, próbował, próbował walczyć, nawet strzelił dwie bramki, jedną, jeden gol piętą. No ale R K K jednak było nieznacznie lepsze. Też fajna akcja Błaszczaka przy jednej, jednej z bramek. No i zwycięstwo cztery dwa upragnione, długo oczekiwane i zasłużone.
No, Darmat Kraków Krakwil przerwał serię wspaniałą Krzyśka Weilera.
No tak, rzeczywiście Roch zakończył ten mecz bez gola, co siłą rzeczy oznaczało koniec serii bramkowej kapitana Rocha, natomiast no, trzeba powiedzieć, że w tym meczu nawet zbyt wielu okazji, okazji nie miał.
Niestety.
Darmat zagrał bardzo dobrze w obronie i miał zdecydowaną przewagę, tych goli mogło być więcej, no słaba skuteczność, ale też trzeba odnotować gol Dariusza Dąbrowskiego, pierwszy mecz i bramka, można powiedzieć, że kierownika, teraz grającego kierownika już w tym momencie drużyny.
I grającego kierownika trenera.
Tak, no wiele funkcji, w tym momencie też miał powód do radości, no bo otworzył swoje konto w F L S-ie. Jak sam zapowiada, jeszcze zagra z Geokrakiem. No, chociaż chciałoby się, żeby, żeby częściej na boisko wybiegał. No, ale sam mecz podobny trochę do meczu Amber Gold Roch, też trzy zero do przerwy, no a w drugiej połowie zwiększenie przewagi przez faworyta.
No, wspomnieć o Geokraku. Geokrak przegrywa z Popilimy wczoraj. Yy, Popilimy wczoraj wygrywają siedem do jednego.
No tutaj już sytuacja kadrowa Popieli się poprawiła w porównaniu do poprzedniego meczu. No i to miało przełożenie na, na wynik. Zwycięstwo pewne siedem jeden. Wiele do powiedzenia Geokrak nie miał, kilka okazji sobie stworzył, natomiast gola strzelił z rzutu karnego, ale generalnie trzeba powiedzieć, że Popieli było zdecydowanie lepsze i zresztą to nie dziwi, bo sytuacja w tabeli no, daje różnicę, jaka dzieli w tym momencie Geokrak od Popielimy wczoraj.
W przypadku zwycięstwa Delfi nad Amber Gold ten zespół miał szansę na, na pozycję medalową. No to się jednak nie stało i, i przegrali z, z graczami w białych koszulkach w stosunku dziesięć do trzech.
No tak, zdecydowana porażka. Amber Gold szybko rozwiało tutaj jakiekolwiek nadzieje, jeśli Delphi miało na, na wyrównany mecz, no to, no to szybko zostało tych nadziei pozbawione. Amber Gold y, dopiero w końcówce pozwolił rywalom na, na strzelenie trzech goli, a tak to już prowadził kilkoma bramkami wysoko do zera i szybko rozstrzygnął losy tego meczu, także no pokazał, pokazał siłę i wydaje się, że te trzy drużyny, które są na czele tabeli, no to zdecydowanie jednak przewyższają resztę stawki. I no myślę, że, że pozostaną na tych miejscach. No Delphi musi się skoncentrować na walce o czwarte miejsce.
Drewno Szóstka Wejdera wygrywa jedną bramką z A K S Kabaret.
To był szalony mecz, bo obie, ob, ob, tak, obie, obie drużyny mogły ten mecz wygrać.
Do czego przyzwyczaił nas A K S Kabaret?
Najpierw szóstka wypracowała sobie przewagę, prowadziła trzy jeden, potem tą przewagę roztrwoniła. No i wydawało się może, że A K S odwróci losy meczu, natomiast po tym jak, jak strzelił bramkę wyrównującą, no to po chwili, po chwili gola stracił. Decydujące trafienie Michała Uszko, czyli ten zawodnik, który zawsze podrywa zespół do walki, tym razem zapewnił tej drużynie wygraną. No i, no i szóstka, szóstka zakończyła ten mecz zwycięsko. No a A K S znowu przegrał jedną bramką.
Drink Team, Aerodynamika Nocnika, można powiedzieć zaskakująco niskie, niska porażka z Drink Team, no ale jeśli weźmiemy pod uwagę problemy kadrowe Aerodynamiki i to, że w bramce musiał stać Igor Stolarczyk, no to, to, to ten Drink Team mógł naprawdę pokusić się o, o coś więcej.
No mógł się pokusić i ten równie dobrze mógł się ten mecz skończyć wyższą wygraną Aerodynamiki, jak również zwycięstwem, może nie zwycięstwem, ale choćby remisem Drink Teamu. Natomiast no tutaj mówmy, nie mówiłbym o osłabieniach raczej Aerodynamiki, no bo przecież ten zespół ma dosyć szeroką kadrę i fakt, że może kogoś zabrakło, ale był Zontek, był Suchan, był Sendor, także chociaż ta sama trójka powinna tych goli teoretycznie przynajmniej nastrzelać więcej, a tymczasem strzeliła Aerodynamika tylko dwa gole, więc tutaj też nie był problem, problemem nie był brak bramkarza, no bo Stolarczyk puścił tylko jedną bramkę i zresztą jak na zawodnika z pola spisywał się bardzo dobrze i kilka razy wybronił groźne sytuacje, także akurat brakiem bramkarza tutaj bym się nie przejmował, a raczej zwrócił uwagę na dobrą grę Drink Teamu i to, że ograniczyli poczynania bądź co bądź bardzo dobrze dysponowanych do tej pory zawodników ofensywnych Aerodynamiki, jak Zontek, Suchan czy, czy właśnie Sendor, który w tym sezonie gra rzadko, ale wiemy, że umiejętności ma spore.
La Furia Roja wygrywała przez czterdzieści pięć minut z E S T V z różnicą.
Nawet przez dwadzieścia wygrywała, bo dwudziestej szóstej strzeliła bramkę.
Aha, przez dwadzieścia, przepraszam. No ale na pięć minut przed końcem straciła tą bramkę z rzutu karnego, no i zremisowała tylko.
No tak, mecz to był taki, który obie drużyny zaczęły bez bramkarzy, bo w Furii przez cały mecz bronił Grabski, w, w S T V bronił na początku Batko, potem dołączył już do drużyny nominalny bramkarz. No ale obie drużyny grały jakby bardziej defensywnie i Pojawiły się głosy w komentarzach, że mecz na niskim poziomie, bo groźnej sytuacji nie było. No rzeczywiście w ofensywie drużyny zagrały bardzo kiepsko, no ale trzeba przyznać, że, że głównie koncentrowały się na defensywie i podejrzewam, że, że ta gra defensywa, defensywna była na niezłym poziomie. No ale rzeczywiście w dwudziestej szóstej minucie Furia objęła prowadzenie, no i ten wynik yy, trzymała do czterdziestej piątej minuty, wtedy rzut karny słusznie podyktowany, no i wykorzystany yy, na jeden jeden. Mecz chyba, chyba można powiedzieć, że sprawiedliwy wynik, choć nieznacznie więcej okazji chyba takich lepszych miała Furia, ale no i Stevie miało, miało bramkarza i, i tak, no, no, no ale to różnica może dwóch okazji na korzyść Furii, także remis sprawiedliwy.
Tak, na remis. Zabrakło sku-, zabrakło skuteczności. O, i spotkanie kończące ten tydzień w Lidze C jeden. Delphi, Drewno i Szóstka Wejdera. Delphi pierwszy mecz z Amberem przegrało, Drewno pierwszy mecz wygrało. Za A K S Kabaret w tym meczu Delphi a, pokazało swoją, pokazało swoją wyższość.
No tak, tak jak mówiliśmy, że, że można z Amber Gold czy z czołówką tą pierwszą trójką przegrywać, to, to, bo to jest inny jednak poziom na ten moment, to jednak jeśli chodzi o resztę stawki, no to Delphi sobie radzi bardzo, bardzo dobrze z resztą stawki i nie inaczej było tym razem, choć też y, zwycięstwo łatwo nie przyszło. Kilka okazji zmarnowanych przy stanie jeden zero przez Delphi, y, kilka też zmarnowanych przez szóstkę, która w, po przerwie doprowadziła do remisu, no ale nie potrafiła tego remisu utrzymać, nie potrafiła też wyjść na prowadzenie, a to w końcówce Delphi zrobiło, no i wygrało trzy jeden. Ale mecz ciekawy, kilka ciekawych okazji, także piłka raz czy drugi trafiała w, w słupek czy poprzeczkę bramki rywala, także mecz mógł się podobać, w dosyć szybkim tempie był prowadzony.
Zobaczmy w takim razie na tabelę Ligi C jeden. Na pierwszym miejscu Aerodynamika Nocnika, na drugim miejscu Darmat Kraków Krakwill i na trzecim Amber Gold, a na ostatnich miejscach R K K Agropark kropka com kropka p l oraz Geokrak. Przed nami szóstka tygodnia: Lisowicz, Konieczny Furmanek, Nowakowicz, Kuźmienko i Błaszczak. Gwiazdka wędruje do Nowakowicza.
Tak, no zawodnik wykazał się rzadkim wyczynem, bo w meczu z Delphi zaliczył aż, aż sześć asyst. Nie sprawdzałem dokładnie, ale to jest, podejrzewam, że mało który zawodnik takim wyczynem się popisywał, no bo bramki to, to zawodnicy strzelali w, nawet w liczbie większej, ale asysty to, to sprawa trudniejsza, no i dlatego też on jakby był mózgiem Amber Gold i w tym tygodniu otrzymał gwiazdkę.
To wszystko. Otrzymał gwiazdkę, tak, dziękujemy serdecznie. To wszystko z Ligi C jeden. Dziękuję bardzo.